Ja uważam, że rola rekrutera jest bardzo trudna i chociaż próg wejścia w tę rolę jest niski, to później okazuje się, że ona jest zupełnie inna, niż sobie wyobrażamy, bo co myślą ludzie, gdy zaczynają pracować jako rekruter? Ale fajnie, będę pracować z ludźmi, będę zatrudniać ludzi, a rzeczywistość jest taka, że odrzucimy kilkaset osób, żeby zatrudnić jedną. I że absolutną większość dnia my spędzamy odrzucając ludzi, a nie zatrudniając. I bardzo ciężko jest sobie z tym poradzić. Co pomaga? Moim zdaniem największą pomocą jest posiadanie takiej swojej grupy wsparcia, czyli grupy innych rekruterów, którzy mają podobne przeżycia. Zobaczenie, że ja nie jestem w tym sama, czyli networking, udział w wydarzeniach branżowych, w meetupach, spotykanie się z innymi rekruterami, bo nic tak nie działa kojąco na serce, jak ta świadomość, że inni też mają te bolączki, to nie ze mną jest coś nie tak. I po prostu możliwość takiego wentowania, opowiedzenia o tym, co przeżywam, z czym mam trudności, to daje niesamowitą moc, świadomość, że jest nas więcej i że ktoś już może wymyślił rozwiązanie dla niektórych problemów. Jeszcze jedną rzecz bym dodała, bo tak jak powiedziałaś, rekruter gdzieś jest pomiędzy wieloma stakeholderami, pomiędzy wieloma uczestnikami rekrutacji. Jest hiring manager, jest kandydat, jest klient, są pracownicy. Każdy ma jakieś oczekiwania i myślę, że to jest w naszych głowach do przepracowania, że my nie musimy spełniać oczekiwań wszystkich osób, bo też często bardzo trudno jest je pożenić. My po prostu powinniśmy mieć kompetencje w prowadzeniu skutecznej rekrutacji i wiedzieć, że robimy to, co jest najlepsze dla firmy, bo takie jest nasze zadanie. Zatrudnić osobę, która odpowie na potrzeby organizacji.